Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy na Taco Tuesday w Steal a Brainrot. Ciekawe, co będzie się działo na Taco Tuesday. Wiemy, że są Los Taco Lucky Bloki, więc bardzo fajnie. Miejmy nadzieję, że zdobędziemy w tym update'cie coś fajnego. I w Los Taco Lucky Bloki oczywiście jest wszystko Los, co w Lucky Blockach, ale dodali Los Cucaracza. Dobra, widzowie, to będzie coś słabego. Widzowie, Double Drot. Ale ja tego chyba nigdy nie widziałem. Może raz. Dobra. Spoko. Teraz lecimy z łowieniem. Lecimy z łowieniem. Trzeba troszeczkę połowić. Mam nadzieję, że zrobi Los Taco Lucky Bloki. Kurde, kurde, kurde. Dawaj, dawaj. U, trzy linie, trzy linie. Spoko. U, nawet dużo.
Orcalero Orcala.
Ajajajajaj. Niepotrzebne mi to. Widzowie, chcecie jakieś konkursy? No to oczywiście piszcie w komentarzu. I mamy Los Taco Lucky Bloki, ale gołcik, ale gołcik.
Lucky Block.
No, widzowie, jak będzie 30, no, na 20 sub rozdajemy oto takiego zwykłego esoka. No, a jak będziecie wbijać na Discorda, to dowiecie się więcej na temat konkursów, bo głównie na Discordzie są konkursy. Uuu, ale fajne. Fajnie to wygląda, ale sprzedajemy. Ciekawe, czy coś jeszcze zrespi, ale na razie nic nie wiemy. U, Radioactive Spiny. Dobra, widzowie, trzeba zakręcić. Prawie Secret Lucky Bloczek. Ajajaj, prawie Secret Lucky Block. I widzowie, jak ktoś je do tego odcinka, to smacznego.
Lucky Block.
Bardzo życzę wam smacznego, jeżeli ktoś je do tego odcinka. Teraz są Lucky Bloki.
Lucky Block.
U, tako, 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 tako. U, idealnie snapik dał. Co będzie teraz? O, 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 Lucky Bloczki, no to ja lubię. Ja lubię Lucky Bloki, widzowie, ja bardzo lubię Lucky Bloki. Jak chcecie więcej odcinków z admin abusów, no to oczywiście piszcie wszystko w komentarzach.
Lucky Block.
Wow. Czekajcie, widzowie, bo ja nie wiem, co się dzieje. Wow, dwie mutacje. Wow, Bloodrot, Bloodrot. Mamy Bloodrota. A chyba Candy jest. Albo nie. Nie wiem. Idziemy zobaczyć. I otóż...
Noobini Pizzanini.
O kur...
Lucky Block.
Tutaj nie ma. Tutaj tylko staka, no. Ale bierzemy oczywiście. Co to jest? A to Orangutini Anansi, widzowie. Ja myślałem, że to jakiś dziwny brainrocik. A sprzedajemy tego Nubini. I otwieramy Bloodrota. Otwieramy z trzema mutacjami. Ajajaj, ciuło, ajajajajaj. Wszystko leci po kolei, sprzedajemy. Tutaj nic dobrego nie ma, widzowie. Klasycznie. Kurde. Ajajajajaj. Dobra, otworzę już te lucky bloki. Sprzedaję te brainroty. I widzowie. A dobra, już nie pamiętam, co chciałem powiedzieć, widzowie. Ach, jajajaj. Jak zwykle nic. I błagam, wbijajcie na mojego Discorda. Link w bio. Na Discordzie między innymi są różne rzeczy. Ale potem zobaczycie. Dobra, widzowie. Szybko wam pokażę serwer Discord. Macie czat zwykły. Macie gierki, znaczy gadacie o grach. Pytania sobie zadajecie. Tu macie regulamin, informacje. Tutaj będą ogłoszenia. Tutaj dajecie mi pomysły na odcinki albo polecacie mi gry. Tutaj będą konkursy, jeżeli dołączycie. A tutaj możecie sobie gadać z różnymi osobami, jeżeli będziecie dołączyć do serwera. Teraz wróćmy do Admin Abuse. I to wcześniejsze to hashtag reklama, hashtag serwer Discord. I lecimy dalej.
Lucky Block.
Ło, Lucky Block, Lucky Block. Gdzie? Gdzie to? Gdzie? A, Bloodrot. Brainrot. Takiego to ja nie chcę. Coś jeszcze jest? No, nie ma. Ale dobra, widzowie. Na razie idzie dobrze. Możemy sobie coś wyłowić.
Widzowie, dziękuję za każdego suba, za każdego lajka i za każdy pozytywny komentarz. Wszystkim oczywiście dziękuję serdecznie.
Tralalelo tralala.
I widzowie, jeżeli wam się uda, na 100 subów, znaczy na 100, jeżeli wbijecie 100 subów do wakacji, no to macie jeszcze dużo czasu. Dobra, 250 subów aż do wakacji. Może to się jeszcze zmienić, ale robię wtedy daily przez całe wakacje. Ale to się może jeszcze zmienić, zależy na przebiegu czasu. Widzowie, a teraz przejdźmy dalej do grania, bo ja wam ciągle coś gadam, a tutaj admin abusik. Widzowie, ja mam już 13 rebirtha. O, 8 razy luck. O, to ja nawet lubię, tylko że mi się nigdy nic nie respi. Może fajnie, jakby się jakieś lucky bloki zrespiły sami. A teraz idziemy tutaj i nic nie mamy. I widzowie, jak chcecie jeszcze jakieś konkursy o rzeczy w Rivalsach, na przykład to skin case'y, no i tam inne, to oczywiście musicie zostawić lajki, suby i pisać w komentarzach. A teraz admin coś respi, co to, co to, co to? O, złoty. Fajnie, fajnie. Czekam na mutację. Teraz czekamy na kolejną. Ajajaj, zwykły, zwykły, zwykły. I to jeszcze nie los. Ojojoj, do tego to nawet mi się mutacji nie chce czekać.
Lucky block, lucky block.
Ona to chce, bo to diamond to... Jak widzowie, to chcecie mi pomóc, to możecie. Zbieram diamentowy indeks.
Toiletto focaccino. Lucky block.
U, lucky block. Ajajaj, żadna mutacja nie wejdzie.
Lucky block.
To mi się nie chce czekać, robimy szybki opening.
Lucky block. Aqua Lucky block.
Dobra, widzowie, lecimy z openingiem. Ajajaj, wszędzie słabo. Ajajaj. Wszędzie kupa. Znaczy, wszędzie jest źle, ale Lecimy dalej. Przypominam, jak ktoś teraz je, to życzę smacznego. Dobra, radioaktyw, więc mam spino. Ajajaj, zawsze blisko tego sekreta. No, odpalił snapa i co teraz? Co on teraz zrobi? Ach. Kurde, musimy tam wejść do góry, widzowie. Gdzie on jest? A ty wszędzie śpiewał. To śpiewał wcześniej Tung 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 Sahur, ale zmienił na Tralelo, ale chyba go nie widać. Bo ja nie widzę, ale... Fajnie, fajnie. No to fajnie, jakbyś jeszcze zrespił te Lucky Bloki, widzowie, oczywiście. Jak chcecie więcej takich odcinków, to oczywiście piszcie lajka, dawajcie lajki, subskrybujcie, no i oczywiście piszcie komentarze, czy chcecie na przykład jakieś live'y, czy itd., no konkursiki, no to już wasz wybór, zależy co mi napiszecie. Zależy co zobaczę, ale na razie się nic nie dzieje. A chihuahua trzeba sprzedać. Na góry nic nie mamy. Oj, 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 oj. Widzowie, jak ktoś chce, to mogę oczywiście robić giveaway o Black Hole Slapa. Trzy Black Hole Slapy. A ja pod tym filmem, znaczy z jeden, trzy Black Hole Slapy ma być 50 lajków pod tym filmem. Dobra, policja added to trade. Zobaczymy. Tylko oczywiście co potrzeba jeszcze do trade'a. O, ile tego. Ło, chłopie, no to chyba go coś boli. Tutaj go też coś tam, no wiecie. No tutaj to się bardzo postarał. Los Combinaciones mam na innym koncie.
No my candy, no to bardzo fajnie. Wow, widzowie. Czemu on nie respi żadnych lucky bloków? No bro, no. Daj lucky bloki. Widzowie, jak chcecie dłuższe filmy, to oczywiście napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie długie filmy. To oczywiście to będę robił dłuższe. I ten. Jak ktoś chce ze mną nagrać jakiś film, to oczywiście będzie taki konkurs, tylko na moim DC oczywiście. Chicleteira w sobotę, no to widzowie, to ja lubię. Ostatnio miałem 21 milionów z Chicleteira, którą zrespił ostatnio. Z efektem Chicleteira, tylko niestety, ale... Znaczy, dropnąłem Lagananta z admina i zrobiłem Swag Soda. A jak usłyszałem Swag Soda, to oczywiście mi się przypomniało, nie wiem, czy chcę to zaśpiewać, ale nie mów nie, wiem, że chcesz poczuć niebieski swag, ej, niebieski swag, ej. Widzowie, oczywiście też TikToka założę, ale co mi się tutaj zrespiło? Nie gadaj, że to się wszystkie... Nie, ej, nie gadaj, że mi się to zrespiło, czy u wszystkich?
Chicleteirina bicicleteirina.
Znaczy to już moje drugie. No ale gocik, gocik.
Chicleteirina bicicleteirina.
Nie wiem, co napisał. Ale zobaczę, widzowie, na nagraniu, co on napisał. Zobaczę na nagraniu, co on napisał. A mam już drugą, bo na jakimś koncie też mam. O, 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 dobra, ja myślę, że Chicleteira będzie. Ajajaj, widzowie. Dobra, ciekawe, co on jeszcze będzie respił. Ciekawe, kiedy Lucky Bloki porespi. O. Dobra, widzowie, to na tyle.
Lucky Block.
I bye.